Katolicy na ulicy w, w pełnym tego słowa znaczeniu. W Człuchowie już po raz czwarty zorganizowano największy na Pomorzu plenerowy festiwal katolicki. Na człuchowskim rynku wystąpiło ponad dwustu artystów z całej Polski.
Stupięćdziesięcioosobowy chór i kilkudziesięciu solistów. Na człuchowskim rynku już po raz czwarty zorganizowano największy na Pomorzu katolicki festiwal.
Zgromadzimy się po to, aby i spotykamy, aby faktycznie się cieszyć, dzielić się wiarą, która jest radosna. Chrześcijanin to nie jest człowiek nudny, tylko ten, który się cieszy, który jest zadowolony z tego, że jest człowiekiem wierzącym.
Śpiewamy po to, żeby poczuć ducha i tego muzycznego, i tego ducha katolicyzmu, czyli zbiór wspaniałych chórzystów, muzyków i ludzi z całej Polski, którzy chcieli poczuć to. Projekt nazywa się w ogóle Głos Ewangelii oprócz tego. Także Katolicy na ulicy i Głos Ewangelii. No myślę, że z tym duchowym, wspaniałym przekazem.
Festiwalowy koncert rozpoczął wspólny polonez kilku tysięcy osób, które tanecznym krokiem przeszły przez człuchowski rynek. Aby podkreślić jedność katolików, wszyscy uczestnicy festiwalu już na początku podzielili się chlebem. Przesłanie tegorocznego festiwalu to pokój nieście.
Cel nasz, taki mentalny w tym roku, to niesienie pokoju. Chcemy prosić dobrego Boga o łaskę pokoju dla całego świata. Chcemy prosić o ten pokój, zwłaszcza dla tych, którzy w tym czasie żyją w niepokoju w Ukrainie. I chcemy być po prostu razem z nimi w ten sposób.
Impreza każdego roku przyciąga tysiące młodych ludzi.
Myślę, że ta impreza jest naprawdę bardzo fajna. No możemy się tu wszyscy razem zintegrować. Jako że dawno nie robiliśmy takiej imprezy, ponieważ pandemia, wszyscy zapomnieli o takim czymś. Bardzo nam, e, bardzo nam to wszystko pomoże, żeby na nowo wrócić do społeczeństwa, zintegrować się razem, możemy razem potańczyć, porozmawiać.
To wydarzenie po prostu tylko pokazuje tą radość, a my radością żyjemy. Zresztą w piśmie sam Bóg powiedział, że gdzie dwóch i trzech spotyka się w imię Pana, tam i ja jestem. A to jest nas po prostu setki.
Człuchowski Festiwal już od jego pierwszej edycji współorganizuje Stowarzyszenie Rodzina Kolpinga.
Organizacja wydarzeń kulturalnych o charakterze chrześcijańskim jest niezwykle ważna. Przede wszystkim podtrzymywanie naszych tradycji narodowych, podtrzymywanie kultury chrześcijańskich, zwłaszcza w tych trudnych czasach.
Bardzo tego potrzebujemy w tych realiach, w których żyjemy, kiedy jesteśmy bardzo umęczeni tym zamętem związanym z kowidem, a teraz z, z tym wydarzeniem, jakim jest wojna na wschodzie i wszelkie konsekwencje z nią związane. Życzmy sobie, żeby właśnie tego typu wydarzenia nas wewnętrznie umacniały.
Festiwalowi Katolicy na ulicy towarzyszy zorganizowana w Człuchowskim Zamku konferencja naukowa Dialog społeczny o aksjologii narodu.
Chcemy stawiać pytania, mobilizować się do tego, aby faktycznie dzisiaj W dobie różnych kryzysów, także tych związanych z tożsamością narodową, właśnie na, w tej konferencji odnajdywać na nowo sens, mobilizować się do tego, aby nasza ojczyzna stawała się dla nas zawsze najważniejsza, abyśmy umieli podejmować wspólny dialog, aby ten dialog był oparty na zasadach kultury, aby to był dialog twórczy, gdzie wyciągamy wnioski, słuchamy drugiej strony. Myślę, że to dzisiaj potrzeba uczyć się dialogu. Z jednej strony mówić, a z drugiej strony słuchać drugiego człowieka.
W człuchowskim festiwalu i imprezach towarzyszących wzięło udział kilka tysięcy osób.